Zanim obejrzysz ten film, sprawdź ten film, będzie w opisie, będzie w przypiętym komentarzu dla anglojęzycznych widzów. Swapujesz się na ten teraz build dopiero po czwartym labie, około 85 level i jest wymagany od ciebie key z przynajmniej 10% CDR-a, czyli crit rate'a z full fizem. Obejrzyj tamten film i wróć tutaj, jak będziesz miał budżet 50 plus divine'ów. Zapraszam na film. Cześć, skorzystam z okazji, oczywiście powiem, jest to inspirowany build Ronarrayem. Troszkę tańszy mam wrażenie dalej, mimo wszystko trochę zmian poczyniłem. Jest więcej charge'y, mamy frenzy charge, mamy trochę więcej możliwości też ofensywnych, ale wydaje mi się, że docelowo wydacie na niego mniej. Więc 7:15 skipnijcie, jeżeli chcecie mieć od razu poba i wytłumaczenie całego buildu. Zapraszam na materiał. O, także cytadele widzisz, jak wyglądają, po prostu kręcisz się wokół Aelif i czekasz na koniec <laughs> fali. Przypominam, to jest T17, 8-4 level, wzmocniona Exarchem.
Take you all down with me. That's better.
A, no i podczas ucieczki trzymasz też prawy, no bo masz taki sam movement speed, jak biegasz i jak trzymasz prawy, więc oczywiście, że chcesz trzymać prawy. W sensie jak używasz cyklona. O, widzisz, o, widzisz.
Feel death's grip, mortal.
Pierwsza faza out. Kumpel nie żyje. Pokonana, mamy dwa reality fragmenty, więc da się to zrobić jak najbardziej. Dobra, abominacja sama w sobie już jest prosta, więc się udało. No powiem tak, no podkręciłem mocno damage też, nie? Więc to też już nie jest ta sama T17 co wcześniej. No i też robiliśmy wtedy 8-modowe. Skoraptowane zajebiście, a teraz robimy sobie już takie normalne, powiedzmy w miarę. Znaczy też wysokomodowe, ale jak widzicie, no zeszła normalnie, jeszcze z modyfikatorem od Exarcha. Więc w sumie win-win bym nawet powiedział. No, także ten. A, żeby pokazać też, że to się nadaje do robienia różnych mechanik, to, bo to też o to chodzi, nie? W tym wszystkim. Masz Sacred Blossom. Tam jest teraz. No i tyle, nie? Po bossie Sacred Grove. Taram.
Wiadomo, że Ubery są różne, to są z poprzedniej ekspansji, czyli z 3.26. Natomiast on jest w porządku, myślę, żeby pokazać, jak to wygląda.
I can't do this just yet.
Daszyk. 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 Niestety wyrżnęliśmy się, bo sobie chodzę w laserkach. No i se padnie. Siemano, w dzisiejszym filmie pokażę ci moją postać w końcu, Cyklona, tylko od razu uprzedzam cię, to jest drogie gówno, więc przygotuj się, że ten update jest ogromny i ta postać już nie kosztuje 5-10 divów, troszkę więcej kosztuje, więc jakby spoiler. Aktualnie setup mamy 63,5 miliona DPS-u, przerobiliśmy się na kryta, 130k effective hit poola, trochę mało jeszcze to chcę dobić tak do 200-220k, żeby Uber bossing był wydajny i przyjemny, bo dostajemy jeszcze one-shoty, mamy mało resów i tak dalej, nie? Więc tutaj jeszcze troszkę nam brakuje, ale jesteśmy w stanie tym zrobić Ubery normalnie. Pewnie wam pokażę jakiegoś tam Lonelinessa, no bo nie mam siana za bardzo na wyjściówki. Ewentualnie mogę wam pokazać, jak wygląda damage na Exarchu. No, tak żebyście mieli porównanie, nie? Bo tu skill issue ja dałem dupy, się po prostu wyrżnąłem na kulkach. Natomiast pokażę wam, jaki damage wchodził w Uber Exarcha. Pokażę wam też te 17, bossa na te 17 zabijemy sobie Katarinę. Zabijemy sobie tego automatona, czy jak on się tam nazywa w Fortressie. No, trochę wam dzisiaj pokażę fajnych rzeczy. Pokażę wam, że można tym farmić od groma currency na mapach, wręcz pojebane ilości, bo jest to głównie mapper, przypominam. No i na mapki totalnie nie ma na was mocnych, no jest nie do zdarcia ta postać, nie? Więc zachęcam cię do zostawienia kciuka do góry, będzie mi bardzo miło. Ja jeszcze chcę odebrać statki, bo jak widzisz, Pływam sobie cały czas moim stratem, który wam pokazywałem ostatnio. Kolejny div przypłynął. No patrzcie, patrzcie, patrzcie. Za minutkę 40 przypłynie mi jeszcze jeden. I za 30 minut przypłynie mi jeszcze jeden. I teraz tak, dużo komentarzy było. Na zasadzie, znaczy dużo. Pozdrawiam serdecznie wszystkich anglojęzycznych z community. Słuchajcie, <laughs> ja mówiłem, że maperzy są beznadziejni na początek. Albo jak nie masz dużo czasu na granie. Ja nie gram maperów dalej. Bo spoiler, nie gram dużo. Nie mam czasu, bo wy tam mówicie, że o 10 milionów golda to się robi w chwilę. Kurwa, człowieku, to są ludzie, którzy grają po 2 godziny dziennie. Uspokój się, uspokój się. <laughs> Jeden z drugim. Maperzy są fajni, jak masz stały dostęp do golda. Jeżeli farmisz dużo, grasz dużo, to spoko, jeżeli nie, no to po prostu skup się na statkach i tyle, nie zawracaj sobie tym głowy. Ale jak masz dużo golda, to oczywiście, że chcesz mieć maperów też, no bo to jest przecież i tak masz możliwość posiadania 90 ludzi, nie? Niestety nic ciekawego w tatuażach, ale Divinik jak zawsze przypłynął. Bluzantium. Brakuje mi troszkę do 10 koła, ale trudno. Wyślijmy Bluzantium, wyślijmy to, wyślijmy resztę Wita, wyślijmy Verisium. Jest spoko, żeby sobie wysyłać, bo w te 3,5 godziny oni ci wykopią właśnie tyle, ale ja i tak, i tak, i tak jestem fanem tego, bo ja nie wchodzę cały czas do gry. Ja sobie właśnie włażę tak raz na 8 godzin. Jak jesteś normalnym ziomkiem, który nie siedzi w poe 2-4 na dobę, no life jebane. <laughs> Nie no dobra, ofensywność zrzucam. <laughs> To graj sobie Wita po prostu i graj moją strategię cały czas, to będziesz happy, bo zawsze ci te 2-3 diviny przypłyną, po prostu. I tyle. Dobra, lecimy. Dobra, czekajcie, tylko to skopiuję jeszcze. Dzień dobry YouTube, właśnie nagrywam dla was builda. Troszkę tu pogrzebałem rzeczy, nie będę ukrywał, że nie. Create, add. I teraz w Armageddon Socket tego zamieniamy na tego nowego. Cyk. I to jest aktualnie mój setup. I mamy 61 miliona DPS-u i mamy 130k effective hit poola. To jest mój setup aktualny. Ten build już nie jest tani. Ok? Ja obiecałem wam, wrócę do was z upgrade'em, jak tylko będę miał już co nieco. I też nie będę gadał. Dużo mówiliście o buildzie ronarraya. Bardzo jest to zbliżone do niego. Też nie ukrywam, się na nim trochę wzorowałem. No ja nie jestem mistrzem cyklona, ale i tak odbiłem w coś takiego, żeby utrzymać bardzo dobry hit pool, bo narzekaliście, Abyssus jest do wyjebania, Abyssus daje nam bardzo dużo obrażeń, co wam mogę pokazać zresztą, patrz. Jak założę Abyssusa na łeb, to zobacz, ja mam damage'a, 85 milionów, ja pierdzielę. Ale spadają nam resy, effective hit pool spada, jest tragedia, nie? Natomiast z takim typowym hełmem dalej mamy 61 baniek, więc jest ok. Export build, export generate. Na max roll nie, no ja chcę na Pobinie, proszę was, albo na Poe Ninja, cyk. Proszę bardzo, to jest mój setup, 9.5 Slayer, to by się zgadzało, życie, effective hit pool się zgadza, tu się zgadza damage, wszystko się zgadza, flaszki się zgadzają, wszystko się zgadza. No to już jest coś, na co musicie polować, co jest dość drogim buildem, bo zacznijmy może od początku. Ile na niego wydałem? Myślę, że aktualnie gdzieś 70 divine'ów.
No, coś takiego. Idealnie co do jednego diva wydałem, wow. Tak miało być w takim razie. Słuchajcie, zacznijmy od drzewka. Gramy oczywiście pod bardzo ważne rzeczy. Gramy sobie klasycznie Martial Experience, gramy Increase Damage with Hits Against Rare and Unique Enemies. Gramy Unwavering Stance, żeby się nie wywracać, tu damage, tu gramy Leecha, many i Reduced Mana Cost of Attacks. Mamy 200 many na aktualnym setupie. No jest jak jest, nie 200, bo jeszcze to. Mamy 111 many na aktualnym setupie i skill mnie kosztuje tylko 3 many i 2 zdrowia. Jak ja to zrobiłem, że mogę się kręcić w nieskończoność? Zaraz wam o tym powiem, bo dosłownie możemy się już teraz kręcić w nieskończoność. Troszkę to trwało i troszkę musiałem pokombinować, żeby to zrobić, ale to o tym zaraz. Lecimy do dołu. Bastion Breaker, Physical Mastery, oczywiście bierzemy. Wymagany jest skill fizyczny z Critical Strike Chance'em przynajmniej 10%, wtedy jesteś już naprawdę na dobrej drodze, żeby się odnaleźć i dobrze tym bawić, więc tak musisz grać. Dobra, lecimy dalej do dołu. Bierzemy oczywiście Dismembering i Critical Mastery. Bierzemy sobie Brutal Skewering i bierzemy sobie Hematophagy z Leech Mastery 5%. Jeżeli miałbym 9-6 level, dodałbym tutaj Impale Mastery pierwszy. Chance on hitting an enemy for all impales on that enemy for to last for an additional hit, bo zobacz, jeżeli ja bym sobie to dodał teraz do drzewka, już ci pokazuję, to dodanie tego dodaje mi jeszcze 3 bańki DPS-u, rozumiesz? Rozumiesz, nie? Więc tak też zrobimy, takiego save'a zrobimy i tak wyeksportuję. I teraz tak, notatki. Ja dziś miałem, kurde, no co, nie zapisałem sobie tych notatek? No nie, bez jaj. No to nie zapisałem sobie notatek, trudno. W takim razie, no będzie bez notatek. Szkoda, miałem bardzo długie, fajne notatki zrobione, kurde. Ale to nic, dobra. Dlaczego w konfigu jest Impale Effect i Attack Damage? Ja to wytłumaczę. Ponieważ mamy łapki, które dają nam 22% Impale Effect z samego grafta i 22% z buffa, który jest cały czas. Mamy jeszcze chance to inflict an additional impale on enemies you impale, więc to jest dosłownie to tutaj, de facto, podobne, nie? Tego nie mogę wpisać w poba, nie wiem, jak to wpisać, żeby mi zobaczyło, więc tego też tam nie wlicza. I mamy 30% attack damage z tej łapki tutaj. Gramy zawsze Heart of Flame i gramy zawsze Violent Desire. Bardzo duży impale buff i fajna defensywa, bo to jest dodatkowy Molten Shell de facto, nie? Więc dalej. Oczywiście bierzemy Versatile Combatant. Jest to nasza największa defensywa, bo mamy na chwilę obecną 69% chance to block attack damage. Jak odpalimy wszystkie potki, mamy 77%, dzięki czemu mamy spell blocka 47%. Dzięki właśnie temu, bo to za każdy 1% overcap chance to block attack damage daje nam 2% chance to block spell damage. Dlatego mamy tyle spell blocka, nie? Gramy oczywiście Maximum Life i gramy 15% Maximum Life if there are no life modifiers on equipped body armor, bo gram body armor bez życia, gramy dużo siły, żeby to zrekompensować. Chaos Resa oczywiście, Phys Damage Reduction PDR jest bardzo ważny i chance to block attack damage. Sama klata daje mi 8% spell blocka.
I dopiększa nam z zwykłego bloka do poziomu wystarczającego, prawda? Więc mamy to. To jest to. Oczywiście gramy do dołu Disciple of Unyielding, Endurance Charge, żeby się generowały, plus damage za Endurance Charge. Gramy 4 sztuki aktualnie. Gramy Disciple of the Slaughter. To mam zinstalowane w butach, bo to są wyjątkowe buty, o których powiem zaraz, jak będziemy gadali o itemach. To nam daje Frenzy Charge, damage per Frenzy Charge, mamy jeszcze plus 1 Frenzy Charge z rękawiczek, o tym też powiem zaraz. Tutaj mamy slota na Jewel, o którym też powiem zaraz, więc idziemy do lewej. Bierzemy Bloodless, nie gramy już sobie Fortify'a i Steadfasta, no bo gramy sobie dość drogi Jewel. Jeżeli nie masz tego Jewela, grasz normalnie Steadfasta i grasz sobie Fortify Mastery, Melee Hits Fortify i minus 3 Maximum Fortification, nie? Idziesz do góry, bardzo ważna notka, Cannibalistic Rite i Mana Mastery oczywiście. Szczerze, ja chyba tego nie muszę grać już. Poczekaj, ja chyba tego nie muszę grać już. No, muszę to grać niestety. Chociaż nie muszę grać tej środkowej, no i to już jest bonus, widzisz. Nie muszę grać tej środkowej, dzięki czemu mogę sobie zagrać coś jeszcze pod damage. I mojego Impale'a oczywiście, że tak. Kurwa, no jesteśmy i żyjemy, super. Więc tutaj grasz normalnie Cannibalistic Rite i 10% reduced mana cost of skills, no bo będziesz tego potrzebował jak z cholera. Juggernaut, tu grasz mana, staminę, przepraszam, maximum endurance charge. Idziesz do góry, grasz dołem Disemboweling, pod crita, grasz sobie maximum rage i nearby enemies are intimidated while you have rage. Co mamy też zaznaczone w naszym tutaj. Mamy czy nie mamy? Widzę, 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 jest. Intimidated, 10% więcej attack damage'a na moby, które są intimidated, więc zajebiście. Także to mamy ustawione. I tutaj gramy, ja poszedłem tak, do góry, gramy tutaj dołem staff bloki, Whirling Barrier aż do Smashing Strikes i Counterweight, no bo gramy oczywiście crita, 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 jeszcze raz crita. Wewnątrz gram Staff Mastery na Maximum Life per Red Socket, to jest 18% zdrowia, bo gramy sześciolinkowy czerwony staff. Devotion, więcej życia, Effect of Consecrated Ground you create, gramy flaszkę z Consecrated Groundem. Tutaj gramy całe drzewko do Reduced Cost of Skills i Maximum Life. Uważam, że jest to game changer, bo to naprawdę zmniejsza nam od groma koszt of skilli, bo 6, 3, 3, 3, czyli 9, 15% i jeszcze daje nam 25% zdrowia. Zajebista notka. Idziemy do góry, bierzemy Steelwood Stance, żeby mieć więcej bloka, damage'a i armora z blokowania. I teraz tutaj jest najważniejszy cluster jewel, który kupiłem. Taki z Overlordem, Heavy Hitterem i z Wave Advantage kosztuje 5 divów, powiedzmy. No, bardzo podobny, bo mój ma Cold Resa, ten jest Fire Res, więc 5 divów. Bierzemy oczywiście Overlorda, to nam daje właśnie Fortify'a. Melee hits with maces, scepters or staffs, Fortify for 6 seconds. Dlatego musimy i możemy zrezygnować sobie z Steadfasta, nie? Więc to jest stąd i ma jeszcze damage. Dalej, Heavy Hitter, attack damage, double stun duration, damage with ailments from attack skills. Jest jeszcze ten taki z attack speedem i z attack damage'em, ale on jest za drogi.
Widziałem, że tamte chodzą po 40 divine'ów, to nawet mnie nie stać na to, nie? No i Wave Advantage, chance to deal double damage, zajebista sprawa, siła, czyli trochę życia jeszcze i damage'a, no i damage with hits and ailments ze staffy. No i tu mamy jeszcze małego medium jewel socketa, miałem, więc go wrzuciłem, on nie jest fenomenalny, ale wrzuciłem go sobie. Crit strike chance while channeling, crit multi, jakiś tam damage 30% i mój jewelek na resy, bo mi brakowało, więc life, resy, global phys damage, crit multi. Takich szukacie. Ogólnie szukacie global phys damage, crit multi, life. No to na tym wam zależy najbardziej, nie? A resy to już jest dodatek, więc tak to wygląda. No i oczywiście jak jesteśmy przy jewelach, szukajcie sobie podobnego Prismatic Jewela. Ja go wyfarmiłem na całe szczęście. Jak widzicie, 7 diva taki kosztuje. Najważniejsze jest, żeby szukać chance to impale enemies on hit with attacks while using pride. Tyle. A reszta to już jest dodatek, nie? Ten deal double damage też nie jest fenomenalny, są lepsze, ale to jest niskim kosztem duże podbicie damage'a, bo sam ten jewel dodaje mi tam z 8-9 milionów, nie? Więc tak wygląda drzewko. Jeszcze mamy tylko jeden instill z amuletu oczywiście i ten instill to Serpent Stance, Global Crit Strike Multiplier, Global Crit Strike Chance i Chance to Block Attack Damage. Wcześniej grałem Enigmatic Defense, zajebisty też na początek. Daje ci block attack damage, block spell damage i daje ci właściwie to, więc daje ci ogromną przeżywalność, więc jak nie masz jeszcze bardzo dobrych itemów, graj sobie to w amulecie, nie? Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o drzewko. Oczywiście Headsman i grałem Brutal Favor. Zacznij sobie Bane of Legends, Headsman, potem weź sobie Impact i weź Brutal Favor na końcu. Tak sobie rozwijaj ascendencję. I teraz tak, itemy. Oczywiście skilli nie będę tłumaczył wszystkich, no bo widzieliście skille, będziecie mieli poba, ale łapki, szukaj łapki z Molten, Softgraphem, z Heart of Flame'em. Koniecznie, koniecznie, koniecznie Heart of Flame, ogromna defensywa. No i tu też Impale Effect, ale attack damage też jest naprawdę ok. Drugi Graft Impaling, Uulgraft, fenomenalny. Impale Effect, Impale Effect, chance to inflict an additional Impale on enemies you impale. No fenomenalny Violent Desire, największy buff na tę postać, jaki chyba istnieje. Zajebista rzecz. Flaszki, zacznijmy jeszcze od flaszek. Gram na Onslaught zwykłą silver flaszkę z Chance to gain a flask charge when you deal a critical strike. Bardzo ważne. I Immunity to bleeding and corrupted blood. Gram sobie flachę zwykłą na armor. Chance to block attack damage, chance to block spell damage. Bardzo duża przeżywalność. To jest Granite Flask Rumi Concoction. To jest warte tam chaosa jednego, czy 5 chaosów, coś takiego. Gram Battle Faith, wyleciał mi, jak robiłem Axowi Cortexa, pozdrawiam. Sulfur Flask to daje ci Consecrated Ground, zwiększa ci Crit Strike Chance'a, jak jesteś na Consecrated Groundzie i zwiększa ci damage, który zadajesz wrogom, a raczej increase damage taken przez wrogów, nie? Zajebista flaszka. Gramy Basalt Flask of Narwhal, ja gram też znowu Gain a Flask Charge when you deal a critical strike. Tu mam Avoid Being Chilled and Frozen. Wzięte, bo gram i tak oczywiście Brine Kinga, który mnie Avoid Being Frozen broni.
Jak nie wiesz, jak to rozwiązać, żeby mieć wszystkie te tutaj szare, widzisz, bo tu mam na przykład zrobione na full, tu mam prawie na full. Tego mam wyszarzonego, widzisz? Capture Fire and Fury, Capture Kitava, Capture Yorus. Jak to zrobić, jest od tego poradnik tutaj na kanale, sprawdź sobie koniecznie, ale podpowiem ci szybko, potrzebujesz Divine Vessele, poczekaj, fragmenty, potrzebujesz to gówno, cyk, to gówno wsadzasz sobie do map device'a z mapą i jak wiesz co, albo nie wiesz co, to zobacz, powiedzmy potrzebujesz Enticer złapać, klikasz G, Enticer, szukasz podświetlonej mapy, pewnie wy już widzicie, jestem ślepy, tu jest i tutaj masz, widzisz? Tutaj możesz sobie złapać Enticera. Enticer of Rot can be captured for Soul of Arakaali, czyli wrzucasz Spider Forest mapa z tym dziadostwem, z tym właśnie, co ci pokazałem przed chwilą, Divine Vesselem i w ten sposób zdobywasz. Ja gram sobie Soul of Brine King, więc trochę mi jest niepotrzebna ta flaszka, ale i tak jest dobrze, no bo dzięki temu i tej flaszce mam chill efekty w dupie. A tylko chill i action speedy mogą nas spowolnić dzięki butom. Mały gram natomiast na chyba Reduced Ignite teraz. Tak, gramy Soul of Aberata aktualnie. Więc zmienię to też w drzewku, gramy Brine Kinga Aberata. Tutaj będzie Brine King, nie Grutkul, już tylko Aberat, cyk. Tak jest, dobra, save. Więc tak to się prezentuje. Dobra, i teraz co jeszcze? Czy coś jeszcze? To jest omówione, to jest omówione. Nie, teraz lecimy dalej z potkami. Ostatnia flaszka, Diamond Flask, Increase Armor Effect, po prostu taka mi się wylosowała, na Crit Strike Chance'a. Jak to wygląda damage'owo? Ciężko określić. 551K jak się kręcimy bez charge'y. Pewnie ze wszystkim mam koło bańki 200, bańki 500, może dwóch baniek nawet na tooltipie. Więc tak to wygląda. Dobra, itemy. Rękawiczki. Szukacie rękawiczek z chance to impale enemies on attacks. I teraz to jest baza. Jest takie w ogóle są? Takie? Yikes. No to jest drogi temat. Te są lepsze od moich jak coś. Zobacz. Te są lepsze od moich, bo mają tak. Attack speeda. Widzisz? Mają Phys damage on impale for each impale on enemy, więc mają więcej damage'a i mają większą szansę na impale. I dalej mają max frenzy charge, więc one byłyby kurewsko lepsze od moich. Moje są takie już teraz za 5 diva mniej więcej, 6 diva, nie? Max Frenzy Charge, chance to impale enemies on hit i ten dodatkowy damage on impale jest super, nie? Pasek, no oczywiście, Stygian Vise, dobre resy, Chaos Res i ten res, który ci jest potrzebny, Strength, Maximum Life i Increase Damage ze stołu, to jest piękny. I socket gramy taki, Phys damage to attacks, maximum life, crit strike, multiplier if you killed recently jest bardzo, bardzo ok. Dużo damage'a dodaje i jest to przyjemne. Dalej, klata. Ja gram dużo siły, dużo armora, no ona nie jest jakaś wybitna, jest ok. Phys damage reduction, chance to block attack damage, ja gram armor i critical strike multiplier for attack damage. Itera i Exarcha, jak nie wiesz, jak dodawać te takie świecące się elementy, że to jest niebiesko-czerwone, to masz tutaj, stary, Currency, Exotic, tutaj masz takie rzeczy jak Greater Eldritch Ember, Grand Eldritch Ember i tam tak samo masz Exceptional i tak samo masz Ichor, nie? Ichor.
I tym dodajesz właśnie efekty Eatera i Exarcha, widzisz? Eater of Worlds Implicit, Searing Exarch Implicit. Mógłbym szukać tutaj efekt aur zwiększony, no bo wtedy Pride by zadawał większe obrażenia, byłoby lepiej, ale jest ok, nie potrzebuję, mam 60 parę milionów DPS-u. Come on! Więc taka zbroja bez życia, bo gramy, przypominam, życie w drzewku tutaj. Life Mastery, Maximum Life, if there are no life modifiers on equipped body armor, nie? Tyle. Dalej, najważniejsza rzecz, buty. Grasz The Stampede, Assassin's buty, one ci zwiększają movement speeda do 150%. Zawsze jak używasz cyklona, jak się kręcisz, widzisz? Bez tych butów tragedia, wiesz czemu? Bo Cyclone of Tumult, który gramy, nie musisz grać walowego, od razu mówię. Zmniejsza ci 10% movement speeda za każdy stage, a te buty sprawiają, że masz zawsze 150% value movement speeda, przez co masz zawsze plus 50% movement speeda, po prostu. I te buty też można instilować. This item can be anointed by Cassia, widzisz? I tu wrzuć sobie Disciple of the Slaughter. Ja gram właśnie ten Disciple of the Slaughter, żeby mieć Frenzy Charge, generowanie i tak dalej, bo zmieniliśmy też Marka, z tego, co generował nam Frenzy Charge, na Assassin's Marka, który generuje nam Power Charge, daje nam crit multi i tak dalej, i tak dalej, więc zaraz o tym powiemy. Dobrze, teraz tak, dalej, ringi, Phys Damage, życie, resy i Chaos Res, proste. Phys Damage, życie, resy i staty, bo potrzebujesz statystyk. Tak samo amulet, staty, Phys Damage, życie, Global Crit Multi, Damage while Leeching, Attack, Cast Speed i Serpent Stance. No, za ten amulet jakby ten amulet kupiłem przed chwilą za 20 Divine'ów, więc no, jest to kurewsko drogie gówno. Taki hełmik, oczywiście chcesz niesamowicie, koniecznie zawsze mieć na Eater of Worlds i Searing Exarchu Reduced Mana Cost of Skills, of Attacks, przepraszam, i Mana Reservation Efficiency of Skills. Chcesz to mieć choćby nie wiem co! Choćby nie wiem co. No i ja gram życie, resy, dużo armora, jak widzisz, i gram sobie Additional PDR while focus. PDR to jest Physical Damage Reduction, bo dzięki temu pod R-ką fokusa i wtedy przez ileś tam sekund, przez 6 sekund chyba, czy przez 5 sekund, mam dodatkowe 11% PDR-a, co na bossy, wiesz, kręcę się, kręcę, kręcę, klikam focus i przez 5 sekund znowu mam 11 więcej procent PDR-a, czyli Physical Damage Reduction. Super sprawa. No i staff, najważniejszy wydatek w całym buildzie, staff. Ja gram staffa full phys z crit chance'em, z attack speedem i ja gram Hits can't be evaded. Hits can't be evaded to jest koszt gargantuiczny, niestety, ja wiem, jak to wygląda, jest gargantuiczny koszt, nawet chyba nie ma takiej, kurwa. Jest jedna za 100 divine'ów, XD, to gościa odkleiło. Ja kupiłem swoją za 19 divine'ów i gwarantuję ci, że znajdziesz taką za 19, za 20. Ewentualnie możesz znaleźć taką phys damage, phys damage i wykraftować sobie can have up to 3 crafted modifiers i wykraftować sobie hits can be evaded. Bo hits can be evaded sprawia, że nie musisz grać w drzewku trzech, czterech notek właściwie. Nie musisz grać tego tu aż, cyk, i nie musisz grać tego tutaj. Kumasz? Bo zobacz, ja ci coś pokażę. Żeby nie było, że ściemniam. I attack speed. I zobacz, teraz ten Maelstrom w ogóle, ja pierdolę, ile damage'a, nie? Bo gramy to. Ale jak to wywalisz, I założysz mojego staffa, przypominam, to jest perfekcyjny staff, 1200 PDPS-a. Zakładasz mojego i dostajesz 11 milionów DPS-a. Rozumiesz? Stary, myśl! Nie tylko cyferkami z gry człowiek żyje. Hits can be evaded. Nigdy nie misujesz, nigdy nie misujesz, nigdy nie musisz mieć accuracy ratingu. Wywalasz wszystkie notki z accuracy, masz wyjebane w to i tak masz 100% crit chance'a. Cztery notki odzyskujesz, dzięki tym czterem notkom, przypominam, mamy Impale'a. Dzięki tym czterem notkom masz całe to tutaj na przykład, nie? Od groma damage'a, od groma damage'a i od groma damage'a życia, crit multi, wszystkiego. Naprawdę, cztery notki to jest bardzo dużo i Hits can be evaded jest na wagę złota i gwarantuję ci, że w tym moim setupie key nawet 600 czy 500 PDPS-a z Hits can be evaded będzie fenomenalny, bo testowałem to, ziomek mi pożyczał key, który ma dużo, dużo więcej i naprawdę, jakbym inaczej, jakbym miał setny level od chusteczki jedwabnej jazzu, no to wziąłbym to i wziąłbym oczywiście tutaj te trzy notki, nie? Wziąłbym to, żeby zawsze trafiać, okej. Wziąłbym to, wtedy masz 80 parę milionów DPS-u, oczywiście, że tak. Ale potrzebujesz setny level. I potrzebujesz kija, który nawet nie istnieje w grze. Nie ma takiego kija, rozumiesz? Wykraftowałem go na potrzeby tego przykładu. <clears throat> Więc Hits Can Be Evaded jest na wagę złota w tym buildzie. Naprawdę, naprawdę, naprawdę serdecznie, serdecznie polecam. No i tak to wygląda. I teraz skille na szybkości, dosłownie Auto Exertion, General's Cry, Pulverize, Sunder, dalej gram Sundera, Malefice Damage, Brutality. Auto Exertion sprawia, że wykrzykujecie sobie co jakiś czas samoistnie General's Cry'a, to wam tworzy z trupów wojowników, którzy strzelają Sunderem wzmocnionym Pulverize'em, Brutality i Malefice Damage'em i to bije od groma damage'a. Jest 106 link, więc Sunder jest też i General's Cry jest wsparty sześcioma korpsami. Więc zajebiście. Dalej, w hełmie Flesh and Stone, Pride, Blood and Sand i Desecrate. Super sprawa. Flesh and Stone i Blood and Sand. Flesh and Stone zwiększa damage fizyczny przyjmowany przez moby. Blood and Sand zwiększa nam area damage. Super. Pride zwiększa też damage fizyczny przyjmowany przez moby aż do 39%, jeżeli stoją w tym długo. Mam wszystko na 20 levelu, nawet nie mam Quality, Flesh and Stone i Blood and Sand, nie warto. Główny skill, Malefice Damage Support, Brutality, Shockwave, Pulverize, Cyclone of Tumult, nie musisz mieć walowego i tak nie używasz walowego za często. No i Impale oczywiście. Rękawiczki, War Banner, Life Tap, Mark on Hit i grasz Assassin's Marka, to jest najważniejsze. Mark on Hit 20, Assassin's Mark 20, zmieniliśmy z tego wcześniejszego Marka na Frenzy Charge, no bo generujemy Frenzy Charge teraz z Disciple of the Slaughter, trochę się zainspirowałem moim Bone Shatterem, którym grałem na poprzedniej lidze. No i gramy oczywiście tego Marka, no bo to tam dodaje Crit Strike Multiplier, Crit Strike Chance, no zajebista sprawa, nie? No jeszcze Life i Mana za zabicie, jeszcze masz Chance to Grant Power Charge, więc masz 3 Power Charge z tego jeszcze, nie? No i w butki masz mieć w ten sposób, czyli 2, 2 zlinkowane, nie miej 4 zlinkowanych, bo ten Life Tap tutaj popsuje rzeczy, niestety, więc graj Cast When Damage Taken, Molten Shell, Life Tap, Frostblink, tyle. Tak to gramy. I Cast When Damage Taken chcesz grać na szóstym, Molten Shella chcesz grać na 10., ma być to walowy Molten Shell, wtedy działa najlepiej, bo możesz sobie jeszcze go używać ręcznie. I tak to wygląda, słuchaj, tak to wygląda. Cały setup.
Build jest już totalną odkleiną, totalną, totalną odkleiną. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i udanego zarabiania i miłego przede wszystkim grania. Streamy niebawem się niedługo pojawią, ale już chyba z nowej postaci, bo tę uważam za zamkniętą. Trzymajcie się, cześć!